Po meczu jest z nami Kacper Zydorczyk, zawodnik Wiary Lecha Poznań. No Kacper, bardzo dużo emocji dzisiaj nam zgotowaliście dzisiaj. Jak to wyglądało z perspektywy boiska ten mecz?
Bardzo ciężki mecz dla nas. Pierwsza połowa praktycznie wyrównana, w drugiej gdzieś raz wyprzedziliśmy przeciwnika, a potem znowu zremisowaliśmy, znowu prowadzenie i na koniec udaje się wygrywać. Bardzo ciężki teren, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego wyniku.
No dzisiaj dużo takich momentów, że strzelaliście bramkę, Lębork szybko wracał. Co było takim decydującym czynnikiem w tym spotkaniu, że udało wam się to zwycięstwo wyrwać jednak?
Myślę, że pokazaliśmy to, że w trudnych chwilach jednoczymy się i tworzymy tutaj rodzinę na boisku, jak i poza nim.
Także z nami po meczu rozmawiał zawodnik Wiary Lecha Poznań, Kacper Zydorczyk. Z nami zawodnik gospodarzy Maciej Wierzbowski. Maciek, bardzo wyrównane dzisiaj spotkanie, no dzisiaj przegrywacie. Jak to wyglądało z waszej perspektywy?
No, już przed meczem wiedzieliśmy, że ten mecz będzie bardzo wyrównany i tak samo jak my, jak zawodnicy Lecha spodziewali się tego. Myślę, że przez to przyjechali do nas dzień wcześniej, bo wiedzieli, jaki to jest ważny mecz. No i taki był na boisku. Myślę, że obydwie drużyny się tego spodziewały.
No ale też mogliście sobie pluć w brodę, bo naprawdę dużo takich okazji, szczególnie te dwie w końcówce, gdzie mogliście jeszcze wyrównać, no zabrakło naprawdę niewiele.
No, zabrakło niewiele, te mecze w Lęborku, każda drużyna wie, że tutaj o punkty jest ciężko, więc pokazujemy to z każdym meczem u siebie i myślę, że dalej tak będzie ciężko zdobyć tu u nas punkty.
No właśnie, przed wami jeszcze ma taki mini maraton tych meczów domowych, bo trzy pod rząd gracie, dla was to jest chyba spory atut, że możecie tutaj grać trzy mecze pod rząd przed swoją publicznością.
Tak, pewnie. W tej rundzie właśnie się tak złożyło, że trzy mecze gramy u siebie, więc na pewno będziemy walczyć o każde zwycięstwo, żeby jak najwięcej u siebie zdobyć tych punktów, bo później zostają dwa ciężkie też wyjazdy dla układów tabeli, więc mecze u siebie na pewno będą, o 3 punkty będziemy walczyć.
No to życzymy powodzenia w kolejnych meczach. Z nami rozmawiał zawodnik gospodarzy Maciej Wierzbowski. Z nami po meczu jest trener drużyny gospodarzy Teamu Lębork Jacek Burglin. Trenerze, bardzo wyrównany mecz, naprawdę zabrakło niewiele, żebyście urwali punkty wiceliderowi tabeli. Czego zabrakło w tym spotkaniu?
Wydaje mi się, że doświadczenia, bo w momentach, gdzie dochodziliśmy Lecha na remis, baliśmy się grać dalej konsekwencje w piłkę, cofaliśmy się za głęboko, dlatego straciliśmy tą czwartą bramkę. Powalczyliśmy naprawdę dzisiaj jak równy z równym, ale już kolejny raz to powtarzam, to nie jest łyżwiarstwo figurowe, nam punktów nikt nie da za ładną porażkę. Tego za tydzień, za dwa nikt nie będzie pamiętał, zobaczą w tabeli, że Lech jest wyżej niż my i z nami wygrał.
No właśnie, dzisiaj taki bardzo ostry mecz, dużo żółtych kartek po jednej i po drugiej stronie, też ta sytuacja z Dominikiem Czekirdą i z Urielem Cepedą, ona mogła jakkolwiek wpłynąć na przebieg tego spotkania?
Znaczy, tego nigdy się nie dowiemy tak naprawdę, ale ja na przykład do Dominika mam pretensje o pierwszą żółtą kartkę, bo tak doświadczony zawodnik nie powinien tej kartki dostać w takiej sytuacji, w jakiej dostał. A co do kartek, no sędziowie chyba chcieli Tutaj sobie odrobić jakieś sytuacje rodzinne albo inne, chcieli pokazać, że są twardzielami i kartkowali często niesłusznie.
No właśnie, jeszcze przed wami te dwa mecze domowe, taka miniseria meczów domowych. To może jakkolwiek jeszcze wam pomóc pójść w górę tabeli, no bo nie oszukujmy się, tutaj ta hala jest bardzo niewygodna dla przeciwników.
Znaczy tak, no tutaj gramy u siebie w domu, mamy super kibiców, atmosfera jest wyjątkowa, każdemu się gra tu trudno. No chyba matematyki nie da się oszukać, możemy otwarcie powiedzieć, że gramy o to czwarte miejsce, bo taki jest dzisiaj nasz realny cel.
No to życzymy powodzenia w kolejnych meczach. Z nami po meczu rozmawiał trener gospodarzy Jacek Burglin.